No jest naprawdę duża radość, że trener wypuścił mnie na ten mecz, dał mi szansę. Szczególnie, że no jako młody zawodnik, zaczynając od miniżaka, przechodząc wszystkie szczeble, można patrzeć na starszych kolegów, którzy grają w seniorze. Są po części takim autorytetem dla wszystkich młodych zawodników. I no naprawdę miło jest stanąć z nimi i zagrać w końcu ten mecz. No uważam, no zaszczyt jest duży. Uważam, że chłopaki naprawdę super mnie przyjęli, klimat jest naprawdę rodzinny. Żeby się nie poddawać, każdy prędzej czy później zrobi ten progres, przeskok, przełom swojego poziomu i zacznie grać w takim składzie. No, na każdego najdzie czas, na jednych szybciej, na drugich później.